Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie u mnie na kanale w drugim odcinku z serii Wspomnienia z Brindleton Bay. Na wstępie chciałam Wam bardzo podziękować za to, że tak miło tę serię przyjęliście, że Wam się Erika spodobała i, i ten pomysł na rozgrywkę. Też zauważyłam, że dużo jest osób, które te scenki oczywiście lubią, ale, ale też im brakuje takiej mm, zwyczajnej rozgrywki simowej, gdzie po prostu no, to życie simów się toczy. Więc no, to mnie utwierdza w przekonaniu, że, że to była dobra decyzja i że taka odskocznia też jest i mi, i Wam potrzebna. W ogóle taka mała dygresja, nie wiem czemu ja y, ciągle daję tak podobne imiona swoim simom. <laughs> Zauważam to dopiero po jakimś czasie. Mm, w osobliwych historiach jest Erik. W Klejnotach jest Rick. We wspomnieniach z Brindleton Bay jest Erika. <laughs> Mam jakieś zwichnięcie na punkcie tego imienia, tej takiej, wiecie, bazy imienia. Ale to jest taki przypadek, bo ja często sobie te imiona losuję po prostu w generatorze, w, w kasie, tak, bo takiego moda mam na, na, na więcej zagranicznych imion i one mi się po prostu losują. I ja nie wiem, to imię dla Eriki wylosowałam jej po prostu w kasie, więc przypadek. <laughs> Śmieszny, ale, ale, ale tak jest. W ogóle y, też dziękuję Wam za wszystkie, wszystkie komentarze, y, co Kasia mi y, napisała, że Brindleton jest cudnym miastem i ja się z tym zgadzam, ale że tutaj praktycznie ciągle pada. No i tak jakby, tak jakby się tutaj no y, sprawdza, ale tutaj ładnie wy- wygląda ten ratusz chyba, nie? Także no, no mam nadzieję, że, że jednak nie będzie padało nam cały czas. No ale nic, e, zobaczymy. Jak będzie padać, no to przyjdzie lato za, e, za jedenaście dni, także no, może wtedy będzie trochę lepiej. Dobra, ja dzisiaj, to jest w ogóle kolejny dzień, ja ją tylko położyłam spać tutaj, tylko taką paczuszkę kwiatów kupiłam, żeby je sobie tutaj posadziła. E, nie wiem, czemu lawendy nie, nie, nie zasiała, ale zaraz to zrobimy. I nic absolutnie nie robiłam, to jest kolejny dzień po, po ostatnim odcinku. Mamy pracę za trzy godziny. Zauważyłam, że mogłabyś już to pranie wyładuj i odłóż. I ja Ci tutaj dawałam, żebyś sobie śniadanie jakieś przygotowała. Więc tutaj jeszcze masz pizzę, ale zjesz sobie śniadanie, a mianowicie jajka na toście. Weź porcję. Włączymy Ci tutaj Amerykanę, bo Ty lubisz sobie posłuchać. Włącz... Nie, nie alternatywy, tylko...
Yy, zmień stację. Americana. Dobra, może być tutaj, może sobie tutaj lecieć, to cię wpro-, wprowadzi w taki, myślę, fajniejszy nastrój. No i Erika dzisiaj pójdzie pierwszy dzień do pracy, jeszcze może zdąży sobie coś namalować. O, tutaj też widać, jak fajnie się tu, tutaj ta teksturka, y, zmieniła, tego tosta i tych jajek. Ja tutaj będę często robić zbliżenia na to jedzonko, bo jestem ciekawa, jak to się zmienia. Y, ona tutaj w ogóle jeszcze ma taki fajny szkicownik. Y, on jest, y, z modów, tylko teraz nie pamiętam niestety, od kogo on jest, ale tutaj też można sobie, y, fajnie, y, rysować. Tak? To on jest chyba z modów, no. Ty już wy-, wyjęłaś to pranie, tak? No dobra. E, co ty byś tutaj jeszcze chciała? Chciałabyś sobie skorzystać, e, pozmywaj. No mówiłam, że ty przy tej muzyce będziesz się dobrze czuła. Pójdziemy sobie do pracy. Pracę kończysz o siedemnastej. E, no to ja myślę, że później można by było się wybrać. Zobaczymy, ile zarobimy, ale chciałabym pójść do jakiejś kawiarni i zacząć jej spełniać aspiracje. E, zasiej tutaj jeszcze, e, tą lawendę i podchwaszczaj, bo fajnie by było, jakbyś jeszcze te bukiety sobie tutaj zaczęła robić. No niestety prognoza na dziś, chociaż tutaj słońce widzę się przebija, e, ale no dzisiaj niestety zapowiadali deszcz, no i tak chyba też, e, będzie. Chciałabym jej, mm, właśnie zacząć rozwijać te aspiracje, spełniać te jej zachcianki, no i tutaj by chciała pójść na dwie randki. Ja sobie tak myślę, że możemy pójść na randkę, zależy kto nam się trafi, tak? No bo chciałabym jakichś simów fajnych poznać. Na jedną randkę z chłopakiem, a na jedną randkę z dziewczyną. Za godzinę. Za... Było za trzy, a teraz jest nagle za godzinę, tak? E, mieć chłopaka albo dziewczynę. No okej, dobra. Ty byś chciała tutaj jeszcze namalować wspaniały obraz i kogoś objąć. Dobra. Nie wiem, czy jeszcze zdążysz. A co ty idziesz robić, y, tutaj mi? Sa-, sałatkę tą jabłkową? Nie, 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 poczekaj, ty już się najadłaś. To zjesz sobie najwyżej w pracy. Skorzystaj sobie, umyjesz ręce i zęby. No, tak słoneczko się gdzieś tu przybija. No słuchajcie, może nie będzie aż takiej tragedii. No, zobaczcie. Taki wiosenny deszczyk ze słońcem. Właśnie. A, em, niestety ten pan odpada, doktorek odpada, ponieważ ma żonę. Zaraz wam pokażę w, w, w profilu. Dobrze cię słyszeć, Erika. Chcę tylko zapytać, czy twoim zdaniem Matilda Hightower to osoba warta bliższego poznania jako przyjaciółka? Sprawia całkiem miłe wrażenie. No, na razie no, warto spróbować, tak? No bo oni przecież tylko pogadali sobie na ulicy. No ale ten kiciuch piękny. Ale on ma żonę, Elaine, no.
No, no właśnie, no fajny sim, fajny sim, ale wiecie co, no tak myślałam, czy by może z nim nie zacząć trochę flirtować, ale Erika nie jest taką osobą, żeby się wciskać między wódkę a zakąskę, jak to się mówi. Także umyj sobie jeszcze, kochana, zęby. E, nastrój masz bardzo fajny. E, i czy to idzie jakiś różowy? Nie, tutaj kotek ma ten kubraczek. O, patrzcie, jak go ktoś ubrał pięknie. <laughs> Ja myślałam, że to jakiś różowy kot idzie. Co ty tutaj masz? Życie w harmonii i pokoju od cechy waga, właśnie, bo ona jest wagą. No już za bardzo sobie nie zdążysz tutaj porysować niestety. Ale e, to, co tutaj jeszcze masz? Emocjonalna uważność, całkiem smaczne, mój ulubiony utwór. Czuję się świetnie. Dobra, słuchajcie. Y, nie, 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 zdecydowanie nie jedziemy na Batu. Zdecydowanie nie. Dobra, kochani, Erika zaraz pójdzie do pracy, a myślałam, że też y, idziesz ten szkicować. Tak to wyglądało, jakbyś... O, czyżby wy-, wyszło słońce trochę bardziej? No, na to wygląda. Nie, tutaj nie masz biblioteczki, musisz to odłożyć w domu. Wyłączymy to już. E, no i co? Zobaczymy się. Ale fajnie wyglądasz. A co ty masz w ogóle? Co ty masz w ogóle na nogach? Czemu nie masz butów? <laughs> Zobaczcie. W skarpetach chodzi. Chociaż nie mam takie buty z modów, co wyglądają jak skarpety. Nie wiem, nie wiem, czy one od Miko są. Od ko-, od kogoś mam takie coś. Dobra. Erika idzie do pracy, wygląda fantastycznie i się widzimy, jak ona już z tej pracy wróci. Erika spotkała w pracy Sima o imieniu Caleb. O, tutaj właśnie. Zobaczymy. No nie zrobiła jakoś niesamowicie dużo. Jest w ogóle jakaś taka troszeczkę <laughs> ma skrzywioną minkę. E, czemu jesteś zła? Stres z powodu pracy, ciężkiej pracy, ale no to przecież, e, przecież to jest twój, twój żywioł, kochana. E, wiesz co, dobra. E, może sobie zjesz ten kawałek pizzy, e, żeby nie marnować jedzenia. Ule-, e, ulepsz. Otwórz i weź sobie kawałek pizzy. To jest, to jest chyba jeszcze dobra. Muszę jej zmienić ten, ten strój w ogóle. Tu chyba się jakoś tam M-, M C, M C, e, M C C się chyba to, <clears throat> przepraszam, jakoś da zrobić. W ogóle też, e, pozmieniałam w M C, e, Command Center długość życia na różnych, e, w gru-, w różnych grupach wiekowych i dziękuję bardzo Tiariell za, za pomoc, bo, e, bo pomogła mi właśnie, jak to ustawić. I ponieważ ja gram na życiu normalnym, to ja jej ustawiłam, że jako młoda dorosła ma trzydzieści pięć dni do urodzin, także tak w miarę optymalnie, bo ja się też zawsze zastanawiam i mam trochę problem z tym, jak to, jak to poustawiać. No dobra, zjesz sobie, możesz sobie jeszcze siknąć. Ja bym cię wzi-, y, zabrała do, e, jakiejś fajnej A, sprzątasz, tak? Dobra. E, do jakiejś fajnej kawiarni tutaj w Brindleton Bay. Jesteśmy tutaj w Brindleton Bay, ym, przy tej cudnej przystani. E, uwielbiam w ogóle to miejsce, jak te lampki się tu świecą, fantastycznie, fantastycznie to wygląda, pięknie naprawdę. I tutaj na tym save'ie jest właśnie taka kawiarnia, która mm, jest w sumie, ona się nazywa chyba Salty Paws, e, słone łapki. E, no to wiecie tak, chyba, chyba to jest na zasadzie takiej kociej kawiarni, że można to sobie tutaj z kotkiem swoim przyjść. Em, także zaraz sobie coś tutaj zamówimy fajnego do jedzenia. No niestety, niestety pada, no nic nie zrobimy. Nie jest jakoś, no jest trochę, trochę chłodno, ale, ale to nie szkodzi. E, chciałam zobaczyć, e, Kaleba, jak on wygląda tutaj w profilu. Absolwent liceum, no na razie... O, Young Picasso's Mentors, on jest w takim klubie fajnym. Ej, też jest całkiem, cał-, całkiem, całkiem fajny. Ej, może by go tutaj zaprosić? Może by go zaprosić, żeby spędził sobie z nami, e, trochę czasu. Piękne jest to Brindleton, ale chy-, no chyba tutaj faktycznie Kasia miała rację, że tutaj non-stop po prostu pada. E, Caleb Fitzgerald tutaj będzie. Nie wiem, czy on jest z tego save'a tak, e, wiecie, e, stworzony na potrzeby tego save'a, czy on jest, e, simem z gry. To jest chyba właśnie on. Tak, to jest on. To jest on. No dobra, możemy go dodać do grupy. E, gdzie tutaj to jest? Działania, dodaj do grupy i możecie sobie tutaj na razie trochę pogadać. Podziel się pomysłami. Poznajcie się trochę, a później możesz, y, tutaj przyjść i kupić. Tu jest też całkiem fajna simka z różem na ustach, ale ładna, ładna simeczka bardzo. E, kupimy sobie może tutaj kawę. Zamów jedzenie na miejscu. A możesz ciasto francuskie z czekoladą. Bo czemuż by nie? <laughs> Jaki ma śmieszny głos. Nie wiem, kurczę, czy on jest z gry, czy on jest na potrzeby save'a, e, tutaj stworzony, bo ja tak nie, nie pamiętam, e, tych wszystkich simów. Ale wygląda bardzo fajnie ten sim. Tutaj Państwo się, widzę, szykują do, do pracy. W ogóle tak mi się podoba, że tu jest tylu fajnych simów. Ja nie wiem, czy tutaj będzie gdzie usiąść. Tutaj możecie sobie chyba usiąść. A jeszcze zobaczę, czy na górze czegoś nie ma. E, nie, na górze są łazienki. Mamy jeszcze... A nie, już chyba nie ma. Tu są stoliczki, no ale pada, nie? No to ja myślę, że sobie usiądziemy po prostu, e, tutaj. Usiądziemy sobie razem. Nie wiem, czy on coś będzie zamawiał. O masz, to jakaś gwiazda przyszła. Zapomniałam tej sławy wyłączyć w ogóle też. Tu jest fajny sim. Tu jest pełno fajnych simów. A to nie jest czasem... A nie, to jest Keith. To jest jakiś Keith. Okej. Weź sobie bułeczkę.
E, przyjdzie tutaj Kaleb? No mam nadzieję, że... O, przyjdzie, dobra. Czy ona też jakoś? Teraz będę wszystkie jedzenia tutaj podpatrywać. Nie wiem, czy ona jakoś <laughs> inaczej wygląda. Ociekacie po prostu deszczem. Nie, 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 nie. Co ty tutaj chcesz robić? A to za chwilę. Ja bym chciała, żebyście sobie pogadali. Ej, czy to nie jest czasem... A nie, już myślałam, że to jest ten... Że to jest yy, ten Gary. Tak nie, nie widziałam, nie, nie widziałam, że jest taki półłysy. Lubię, nie lubię. Poznaj. Poznajmy trochę jego cechy. E, zapytaj o hobby, no prawdopodobnie jest to malowanie, nie? Usiądź, kobieto, no nie wstawaj, usiądź, proszę cię. Jest kreatywny, fajnie.
Shimray, Lonsubsari.
Jest kreatywny, a dobra, o ulubiony kolor, o gust muzyczny nie wiem, czy spytałam już. Nie, o hobby, o hobby. Dlaczego zawsze w tych takich małych miejscówkach jest tyle ludzi, nie ma po prostu spokoju? O gust muzyczny jeszcze. Ej, w sumie jakby tak z, tak, z takim kolegą z pracy spróbu-, spróbować iść na randkę, co, co sądzicie? Co sądzicie o tym?
Sawana Nula.
O, matko, ja, jak ty już tutaj szybko wszystko poznajesz. Nie lubi koloru różowego, lubi niebieski i czerwony. No to w sumie macie dość takie podobne zainteresowania. Rozmawiaj o zainteresowaniach, możesz mu jakiś dowcip poopowiadać. Na razie tak wiecie, ro-, żartuj o zaroście. Eee, opowiedz śmieszną historię. W ogóle tego kiciucha chciałabym jeszcze spotkać. Tak mi się marzy, żeby go mieć. Ale fajnie by było jeszcze mieć psa, tak myślę, tak sobie myślę. Lubi nas, y, alternatywną, lubi metal, nie lubi popu dla nastolatków. A ty jesteś jakaś spostrzegawcza, czy co? Co ty tak szybko tutaj? O mój Boże. <laughs> Właśnie tak z Tiariel pisałam i mówiłam jej, że niektóre randomy to powinny mieć zakaz używania C C w swoich ubraniach. Ty jesteś jakaś spostrzegawcza, czy co? Co ty tak szybko poznajesz te wszystkie, y, te wszystkie cechy? A gdzie ty idziesz teraz? Baw się w deszczu. No to teraz... Serio? Weź tutaj jeszcze przyjazne... A co tutaj jest? A dobra, to też jest jakiś modów, Boże kochany. Ożywioną rozmowę jeszcze zrób. Strasznie dużo tu jest ludzi. Jeszcze gdzieś, y, widziałam na ulicy tego Kifa wcześniej i nie wiem, kurczę. Też fajny, nie? Też jest fajny sim. To są w ogóle sami fajni simowie, zauważyłam. Zobaczmy, czy już coś wiesz może o nim w, z perspektywy jakiegoś związku. No na razie, na razie nie. E, na razie żadnych takich specjalnych odczuć nie ma. A jakbyś tak z nim trochę...
Kabasan.
Bo ty jesteś w ogóle urocza. Jeszcze tutaj zauważyłam, że, E, odnosisz większe sukcesy od innych w romansowaniu. Czekaj na baristę, zamów napój. A jakbyś tak z nim troszeczkę tutaj mm, poflirtowała, jakbym w ogóle go troszeczkę poprzebierała, jakbym, jakby oni e, tutaj zawarli jakiś może jakąś bliższą znajomość, może bym mu jakiegoś skina dała, czy, czy, czy coś takiego, trochę zmieniła fryzurkę. Ociupinę dosłownie, bo mm, no pochwal wygląd. Ty jesteś dość taka przebojowa dziewczyna, urocza, odważna. Czy wy możecie już stąd iść? Boże, coś, ci ludzie są wkurzający z tymi aparatami. Ej, nie wiem, czy się nie przesiądziemy gdzieś tutaj, w jakieś takie ładniejsze miejsce. Dobra, spędziłam em, chwilę czasu, <laughs> żeby oni w końcu usiedli razem. Ej, dajcie znać, czy, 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 czy warto może spróbować trochę tutaj z nim, em, znaczy poflirtować to można, nie? Ale, ale no wiecie, trzeba próbować nowych rzeczy. Zaraz zobaczymy, jak on się na to... Oj, chyba całkiem, całkiem fajnie się zapatruje na to. Ja im, kurde, wyłączę wolną wolę, coś mi się tak wydaje. Jakieś serduszka już tutaj poszły. Ehm, publicznie wyznaj miłość. No nie sądzę, żebyś ty, ty wiesz, <laughs> wyznawała miłość jakiemuś nowo poznanemu facetowi. Możecie się wymienić numerami. A on tutaj usiadł, żeby ją lepiej chyba... A nie, nie usiadł. Żeby ją lepiej widzieć. I ja myślę, że wrócimy sobie do domu i jeszcze trochę pomalujemy, bo no chciałabym jeszcze przegrać kawałek następnego yy, dnia. Także, także na razie skończymy to spotkanie. A już jakiś pasek romantyczny poszedł. Ej, może się z nim umówić na jakąś randkę czy coś? Co sądzicie? Chyba fajny chłopak, nie? Dobra. Wracamy do domu, wracamy do domu, bo już jest prawie jedenasta. Co tutaj masz? Zaiskrzyło, to może być początek wspaniałego związku. Na razie się tak, wiesz, nie zapędzaj, ale spróbować zawsze warto. Ej, zobaczcie, kogo my tu mamy. On jest biedny, moknie tutaj. Kurczę, ja bym chciała go przygarnąć. Ale jest chyba strasznie taki rozgadany, jest straszną gadułą chyba, no tak mi się wydaje. Broniący terytorium. O, fajnie. Ej, kurczę, szkoda mi go, on tutaj tak moknie na tym deszczu, on jest taki piękny. Ej, może on by się dał przygarnąć. Takiego kota też jeszcze nie, nie, nie widziałam. Ciekawe na jakim poziomie, mm, na jakim poziomie tutaj relacji można. No i głodny jest, Boże, jak mi go szkoda, no. Ej, uparłam się na tego kota i ja go chcę, naprawdę. Jest tak piękny. Dobra, słuchajcie, to jest troszeczkę trudniejsze niż myślałam, bo ten kot aż tak szybko nam te relacje nie rosną, ale ja się uparłam na tego kota i ja go będę miała, ja go adoptuję, <laughs> bo on jest tak bajeczny po prostu, on jest przepiękny, w ogóle kurde, ty, ty jesteś tak niewyspana, byś już mogła pójść spać, ale jeszcze bym ci dała, żebyś sobie, Trochę tutaj porysowała. E, obraz popartowy możesz, a możesz zrobić w sumie duży. Trochę ci jeszcze ta zabawa podskoczy. Głodna jakoś specjalnie nie jesteś. I fajnie to wygląda z tym szkicownikiem. Bardzo mi się to podoba. Dobra, kochana, ja cię już budzę. Niestety nie, nie dospałaś do końca. Jaką, widzę, że piżamkę sobie założyłaś taką rom-, romantyczną. Yy, zjedz sobie coś na szybko. Kochana moja, znowu pada. Kurczę, ja się boję, że będzie ciągle tak padać. No, tak właśnie jak Kasia mówiła, no ale wiadomo, wiosna. O, widzę, że tutaj nam już coś porosło, także będzie można coś tutaj sobie skomponować. Widzieliście te, te włosy na nogach? Ej, czy tutaj... Czy, ej, powiedzcie mi, czy simki golą nogi teraz w czwórce? Co tam, Gary? Dzięki za sugestie. Matilda uprzyjemnia każdą chwilę, żeby się tylko nie zapędził, bo ty żonę masz. E, mogłabyś jeszcze na tego króliczka wejść, jak ci się uda. Otwórz. E, dodaj do listy kontaktów. Ja bym dodała tutaj Kaleba i bym wysłała mu flirciarską wiadomość. O. Zobaczymy, zobaczymy, czy coś odpisze. Nie zdążysz, kurczę, nic namalować, bo żeśmy się tak zasiedzieli z tym Kalebem. Nie wiem, czy y, nie zmienić też godzin pracy przez tego y, moda, bo, no bo da się, nie? Bo jak ona kończy o tej, chociaż weekendy ma wolne, no to zobaczymy, zobaczymy. No dzisiaj taka trochę nieprzygotowana do tej pracy pójdziesz. E, no Kaleb jest fajny i mamy całkiem już takie, już coś tutaj, coś tutaj już yy, wskoczyło. <clears throat> Zaproponujcie mi, e, jakie by pasowało imię e, do tego kotka. On jest dorosły, jest samcem. Na razie wiemy o tym, że broni terytorium. Także e, jestem ciekawa propozycji imion, bo ja na niego się uparłam i ja go chcę. Dobra, Erika idzie do pracy. Jeszcze na chwilkę zobaczymy się po jej pracy. E, no dobra, znowu jest trochę niezadowolona, no ale trudno. <laughs> Nic z tym nie zrobię. W ogóle chyba ten e, króliczek nam tutaj nie... To miała być przyjacielska bitwa na poduszki, ale w ogóle... Może przejdziemy się na lody, chętnie cię schrupię. O, bo... <laughs> o Boże, nie, o matko. Dobra, wiesz co, może mu wyślij jakąś taką przyjacielską, że wiecie, to był tylko taki żarcik, to nic, nic, nic takiego się nie stało, skorzystaj. E, dzisiaj sobie już e, zakończymy tutaj w domku, już nie będziemy nigdzie chodzić. E, I możesz w sumie też stworzyć, czy ja to muszę najpierw zebrać? Chyba to musiałabym najpierw zebrać. E, zbierz cały plon i zobaczymy, co możemy z tego sklecić. W ogóle to przebierz się też, e, jakbyś mogła w, w ten twój, te, ten twój taki strój domowy.
I teraz tutaj. Czemu obumarłą? A czemu ona umarła? Przecież może, może się przelała, bo, bo deszcz padał, kurczę, Holender wie, nie? Zbierz cały plon, odchwaszczaj. No na razie tutaj szału nie ma, nie? <laughs> Jeśli chodzi o, o kasę, o te zbiory, o, o, o pracę, no wszystko się zaczyna. Wszystko się tutaj zaczyna. Kupiłam w ogóle yy, przed nagraniem tę tę drugą kolekcję. Yy, nie wiem, jak ona się nazywa, kurczę. No wiecie, jest ta pastelowa, jest ta druga. Zapomniałam, yy, jak to się, jak to się nazywa. Ale jeszcze no, nie mamy za bardzo kasy i nie chcę tak wydawać na, na jakieś dekoracje, ale, ale jak trochę zarobimy, to coś tutaj na pewno postawię. Czy dzisiaj jest może w miarę taka pogoda? Dzisiaj też, te, też deszcz, też deszcz tutaj niestety będzie. E, chodź no tutaj, bo musisz... O, pej... No proszę bardzo. Ej, czemu serduszko ci poleciało, chłopie? Ej, dlaczego? Co się stało? Narzekaj na nudę. Y, momencik, momencik, momencik. E, ożywiona rozmowa. Ej, on tutaj przyszedł pod nasz dom. Czemu wam minusy poleciały, jak wy to... Podejdź no do płota. Jak wam mogły polecieć minusy przez płot? Mogłabyś go w sumie tutaj yy, zaprosić? No nie wiem, ale on tutaj tak przyszedł, słuchajcie, nie wiem. Jest jakiś strasznie smutny, nie wiem, o co chodzi. Ej, przyszedł do nas, słuchajcie. Porozmawia jeszcze o zainteresowaniach. Ej, może by tak spróbować z nim? Poflirtuj jeszcze, bo ta wiadomość na króliczku trochę tutaj nie pykła. Ale może to nie jest taki zły pomysł, żeby z nim spróbować pójść na randkę? Co sądzicie o nim? Czy, czy szukać dalej? Czy spróbować, czy szukać dalej? Dajcie znać. Bo na razie im idzie tak całkiem, całkiem yy, przyzwoicie. Ale ja bym chciała, kochana, żebyś tutaj jeszcze jakiś yy, obraz namalowała, bo yy, musisz do roboty się przygotować, nie? W ogóle muszę tutaj jakąś furtkę wstawić, bo bez sensu, żeby ona tak koło domu cały czas chodziła. To jest ciekawe, im się tak dobrze rozmawiało i tutaj flirciarskie i, i tego szmeges, a im minusy lecą, nie? Nie, nie rozumiem tego. Dobra, za moment sobie zjesz, yy, zainspirować się, a to, że go objęłaś na początku, to się nie, nie liczy, tak? No dobra. Namalujemy dwa obrazy, zjemy kolację i idziemy spać, bo... No, bo ty jesteś już kurde padnięta. Masakra. Dobra, będzie lepiej, będzie lepiej. Dobra, sprzedaj kolekcjonerowi ten pejzaż. <clears throat> O Jezu, w dwudziestu pięciu, no nie zdążysz już, kurczę, nic tutaj namalować, bo mi padniesz. A jak z tym jedzeniem? No dobra, sama zdecydowała, że idzie spać. W ogóle ktoś nam tu, przyszedł tu jeszcze jakiś Jack Woodworth, jakiś yy, chyba z tego otoczenia. No dobra, niech sobie tutaj siedzą, <laughs> rozmawiają. A ja, kochani, powolutku będę się z wami żegnała. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Żegnamy się tutaj z naszą śpiącą Eriką i słyszymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pa!